Witajcie, dawno nie było żadnego vloga. Dzisiaj wam powiem tak mniej więcej, co teraz robimy, czym się zajmujemy, gdzie jesteśmy. To może zaczynając tak po kolei, jesteśmy w województwie podkarpackim, dokładniej pod Jarosławiem, tutaj okolice te. I świadczymy usługę w pozyskaniu drewna oraz, no drewna, bo biomasę pozyskujemy, ale to dla nas jest to, jest to już taki jakby dodatek dla nas, tak, że pozyskujemy tą biomasę. Ogólnie to pozyskujemy drewno. Prowadziliśmy też wycinkę, tylko tyle, że wycinkę robiliśmy harwesterami, jako wynajętym sprzętem. No i powierzchnia, nie chcę tutaj skłamać, bo dokładnie sam nie wiem, ale z tego, co gdzieś mi się tam obiło o uszy, to miało być siedemdziesiąt hektarów. To tyle, tyle załóżmy, że jest. Większość jest to, te, są to zręby, ale są też i trzebieże. Jest kilka trzebieży. Obecnie na teraz, jak widzicie, to zbieram gałęzie. Z tego względu, no bo tak jak w większości chyba Pols-, yy, no w Polsce dopadało tego śniegu. Sami wiecie, jak ta zrywka może wyglądać. Ale i druga sprawa jest taka, że metrów już mamy nazrywane. Yy, dość sporo, ciężarówki mają co wywozić i zbieramy te gałęzie. Gałęzie widać wystają, a metry są przysypane. Nawet to, co widać, że metry gdzieniegdzie na kubkach, yy, są, to wiadomo, że się wszystkiego do czysta nie pozbiera, bo no i tak później będzie trzeba jeździć jeszcze raz. A z gałęziami to zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli z-, okaże się, że dużo z tego pod śniegiem zostało, no bo teoretycznie też to jest na kubkach składane po harwesterach, to najwyżej wpadnie brona i będzie to pozgrabiane na wałki, także później już szybka robota, m, y, szybko pójdzie ta robota. A tak czy siak będzie trzeba jeszcze jeździć po tych zrębach, no i zbierać opał i ten sortyment, co tutaj pozostawało. Na większości zrębów został już tylko opał. Na tym zrębie akurat, gdzie teraz jesteśmy, to jeszcze jest, widzę, niedozbierane i znajdują się S dwa B. To na pewno jest też i S dwa A i opał. Skończymy tutaj. Chyba zbierzemy na razie ile się da tych gałęzi, bo też mamy ograniczony, yy, ograniczone miejsce do składowania.
Pojedziemy na kolejne roboty, nie to, że my tutaj siedzimy na siłę, bo nie mamy co robić. Obecnie, tak jak się chwilę zastanowiłem, no to myślę, że mamy na teraz ze sto hektarów yy, robót, powierzchni do uprzątnięcia. Częściowo są to zręby w lasach państwowych, częściowo to prywatne jakieś tam działki, yy, czy to pod biomasę, raczej pod biomasę, tak yy, prywatnie do yy, drewna do zbierania to nie mamy. Bynajmniej mi nic o tym nie wiadomo. Także robić jest co. Tutaj pozbieramy ile się da w tym tygodniu, gdzieś na, na tygodniu, bo dzisiaj mamy w poniedziałek. Poniedziałek drugi, czy trzeci, czy pierwszy? Chyba pierwszy lutego. No i na tygodniu ma wpaść rębak. Jak porąbię, no to będziemy wozić. Jak nie porąbię, no to nie wiem co dalej, to yy, kierownik już będzie myślał. I tak, działamy tutaj w chwili obecnej na yy, forwarder i dwa ciągniki John Deere, jedna R K i Premka. Wcześniej była jeszcze R K. Zjechała na bazę teraz na serwis i chyba już pojedzie gdzieś na inną robotę, no bo tutaj nie dość, że śnieg, to, to nie bardzo jest co robić. Znaczy robić jest co, ale warunki nie pozwalają, tak to powiem. I tak to się u nas kręci. Nie, nie, nie nakręcałem nic na Ełku, w sensie vlogi, z tego względu, że tam było dość duże ciśnienie, znaczy dość duże, bardzo duże ciśnienie na robotę. Mieliśmy tam do termin realizacji tej inwestycji na dwa miesiące. Yy, ogólnie to byliśmy tam już od... Yy, od kiedy my tam byliśmy? Od połowy września? Z tym, że wcześniej zbieraliśmy tam gałęzie, a gałęzie jeszcze nie były wliczane do tego terminu. Nie wiem, na jakiej zasadzie to było, ale ogólnie nasza taka jakby oszkolenie B H P mieliśmy pierwszego października i tam na to mieliśmy dwa miesiące na wykonanie tej yy, inwestycji. Można powiedzieć, że wyrobiliśmy się, na pewno wyrobiliśmy się z wyrywaniem karp, bo już pierwszego grudnia chyba pojechały ostatnie koparki. Z tym, że no było też z wynajmu tych trochę tych koparek, tak jak ta nieszczęsna, która się nie napracowała, bo przyjechała i po kilku dniach tam yy, zaraz wpadła. No to wyrywanie poszło gładko, w dwa miesiące zostało wszystko wyrwane, ze zrywką trochę dłużej. Mieliśmy tam wynajęte dwa forwardery, z tego co mogliście też zobaczyć na dwóch filmach. Jeden to był ten Ponce, w którym po trzech dniach chyba jak do nas przyjechał na wykonać nam tą usługę, yy, pękł, yy, urwał się dźwig. I drugi to był czternaście dziesięć John Deere, tak? Dobrze mówię? Ten starszy model John Deere'a. Oto on był z nami do końca.
Znaczy do końca, no na tyle, na ile był potrzebny, to nam pomagał. Ta zrywka trochę się przedłużyła, no i później już wiadomo, jak już koniec był, ten roboty się zbliżał, to powoli sprzęt wyjeżdżał, czy to ciągniki, no bo to nie była tylko jedna robota ogarniana, chociaż mieliśmy tam y, większość sił skumulowanych na tym ełku, dlatego że tutaj na miejscu robiło tylko dwa ciągniki w okolicach, a tak reszta wszystko było na tym ełku i tam działaliśmy. Później dopiero pod koniec roboty było stopniowo odsyłane na, na inne roboty, już tak jak mniej więcej tutaj, już od pierwszego grudnia tutaj chłopaki zaczęli zrywać. Wycinka w sumie sam nie wiem, kiedy się zaczęła, ale poszło to dość sprawnie, bo już chyba będzie trzy tygodnie, jak harwestery pojechały. My tylko zaraz jakoś przyjechaliśmy i harwestery po tygodniu chyba pojechały. Myślałem, że coś się uda nagrać z harwesterami, ale to już na innych leśnictwach, tak jakby na innych leśnictwach, bo to miejscowość obok było. Cięły, kilka razy widziałem, przyjechały i w sumie tyle było. Także nawet się nie udało nagrać nic z chłopakami. No trudno, może jeszcze się kiedyś okazja nadarzy. Jak też widzicie, cały czas mamy założony chwytak do drewna. Po części dobrze, że nie zmienialiśmy, no bo tutaj jakby nie było, woziliśmy teraz miesiąc czasu drewno. Ale już teraz do biomasy by się przydał i jest tylko taka kwestia, żeby trzeba go przywieźć tam z Ełku, gdzie był naprawiany. Oj, kurde. Jakieś długie te... Yy, trzeba go przywieźć po prostu z Ełku, no jak jakiś będzie tam chłopaki na miejscu rąbią te... Yy, rąbią, mielą yy, karpy cały czas. Także może jak, jakoś na powrocie, jak będą jechali, jak będą mieli czym, to przywiozą nam ten chwytak. To zmienimy, no bo jednak dobrze wiecie, że tym chwytakiem do drewna zbieranie gałęzi jest o tyle złe, że wyłapuje się ta ziemia, tak? Trzeba tak podnosić i widzicie, jakieś tam kępki się łapią. Jeżeli chcieć to brać do... no z ziemi, żeby do, do końca to do czysta zbierać. Także chwytak do biomasy jest lepszy. No i druga sprawa też, yy, większą, większą rozpiętość ma. Można na raz więcej tych gałęzi na chwytak nabrać. Coś jeszcze miałem wam powiedzieć. Yy, co ja miałem wam powiedzieć? Yy. A ogólnie w tym tygodniu wypadają mi nocki. Także może i kilka filmów zrobię. Zobaczymy, jak to będzie. Bo... No bo nocki wiadomo, nuda, nie? Yy, nuda, muzyka, książki. Dzisiaj skończyłem czytać, yy, w sumie zacząłem i skończyłem, bo dość krótka była książka. Taka trochę historyczna.
I naszło mnie, żeby pogadać, żeby jakoś ten czas zleciał, bo to inaczej jak się cokolwiek robi yy, i ten czas ma, leci jakoś, nie? Tym bardziej z poniedziałku, gdzie poniedziałki jest to taki czas, że trzeba się do tych nocek od nowa przyzwyczajać, bo może nie wszyscy wiedzą, może ktoś jest nowy. Tydzień czasu mam jak, yy, tydzień czasu pracuję na nocki, tydzień na dniówki. Także w takim systemie to się pracuje i z każdego poniedziałku trzeba się od nowa przyzwyczajać do tych nocnych zmian. I poniedziałki są takim najtrudniejszym dniem, no bo to w dzień się zajeżdża, tak jak na przykład teraz też mamy, jesteśmy w delegacji, tam było ziemia, jak ktoś widział, specjalnie opuściłem to na ziemię, żeby złapać obok, żeby nie brać tej ziemi, no trzeba też uważać, yy, tej ziemi jak najmniej brać, bo to zaraz i yy, operatorom rębaka też przeszkadza, no bo tej ziemi, wiecie, co chwilę noże, nikt nie jest wtedy zadowolony z tej roboty. O też tak jak do góry podnieść dobrze jest i wypuścić tej ziemi, no bo to nawet czasami nie widać, że ona się bierze, ale tak już kontrolnie złapać i wypuścić, czy żeby coś sobie tam opadło, czy wypadną liście, czy coś, no to już mniejsza yy, o to, aby tej ziemi, nie? Jeżeli coś się weźmie, to dobrze jest tak właśnie złapać i wypuścić. Już jak na przykład lecimy chwytakiem na, na powierzchnię, oj, na, na pakę tutaj z gałęziami, żeby załadować to. Co, o czym ja to jeszcze mówiłem? Yy, a no ogólnie już teraz prawie koniec nocki, no bo już czwarta godzina, do siódmej to zostało trzy godzinki. Tak mnie naszło późniejszą porą. A jak sobie też radzę właśnie z tymi nockami, czy tak samo mój zmiennik, jak sobie radzi Robert. Mamy takie, tutaj, nie wiem czy dobrze widać, kofeina, nie? Jest to czysta kofeina. Czysta kofeina w kapsułkach. Może kiedy wam przeczytam, ile to ma tej kofeiny w sobie, kofeiny w kofeinie. No ale powiem wam, że bardzo fajna sprawa, lepsza na pewno niż te energetyki. Yy, w sumie ja dlatego to kupiłem zamiast energetyków, bo przestały na mnie energetyki działać. Zrobiła się już taka tolerancja na tą kofeinę, że no po prostu nie, nie działały energetyki, a jeszcze wiadomo, energetyki to yy, połowa to cukier, jak nie większa połowa. Także myślę, że to jest lepszym rozwiązaniem, no i są sporo mocniejsze, także zjeść taką tabletkę i nie ma mowy o spaniu. Nawet się nie, no nie ma mowy o tym, żeby się chciało spać, no bo o spaniu to i tak nie ma mowy. Yy, nie po to się jedzie do roboty, żeby spać. Yy, także bardzo fajna sprawa. Koszt tak za takie dwieście kapsułek to jest bodajże czterdzieści złotych. Jak dobrze pamiętam, a i te metry. Właśnie też jest niewygodne, że te metry i tak nie wiadomo jak te gałęzie zbierać. Różnie końcami to pokładzione jest.
Ale powolutku, powolutku i wyzbieramy to. Także bardzo fajna sprawa, dużo mocniejsze niż te energetyki, a i zdrowsze, no bo czysta kofeina myślę, że jest zdrowsza niż z tym cukrem, dodatkami różnymi, także jeżeli ktoś na nockach pracuje i ma problem ten, że czasami, no bo tak się zdarza, czy się nie wyśpi, czy coś tam, czy ktoś obudzi, yy, czy czasami tak się też zdarza, jak na przykład u nas, że jakaś awaria i trzeba w dzień ponaprawiać, to w nocy dobrze się wspomóc czymś, yy, czymś dozwolonym oczywiście, a czymś takim jest na przykład kofeina. Także ten problem w taki sposób rozwiązuję. No i te poniedziałki są naj, najgorsze. Nie mówię, że ja codziennie jem, bo nie jem tych kapsułek codziennie, nie jest mi to potrzebne. Poniedziałek jest takim dniem do przyzwyczajenia się do tego, a pobudza to dość dobrze. Co niektórym jak dałem, no to mogliby potwierdzić, że mają kopa te tabletki. Także może w dzisiejszym vlogu to będzie wszystko. No do następnego, pomyślę co to nagrać, jak ktoś ma jakieś pomysły, o czym by chciał usłyszeć. Znaczy ja mam, ale to napiszę na społeczności co nagrać, bo mnie jeden temat tak nurtuje, niedokończony, że tak powiem. Także napiszę o tym na społeczności i no i myślę, że sami wy, wy wyrazicie opinię na ten temat, czy nagrać o tym film, czy nie nagrać. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Na razie.